Wszystko minęło, przewinęło się przez palce, teraz przeszło się z tyłu, a ja sama z nią walczę. Nie potrafię się pozbierać wspomnienia w mojej głowie. Wytrwajcie jeszcze chwilę, a wam wszystko opowiem. To był piękny dzień, jakieś 3 lata temu. Wyszłam z domu w nocy na imprezy do kolegów. W sumie sama nie wiem czemu, pewnie chciałam przyszpanować, pierwszy chłopak wtedy. I oboje na prochach. Później alko się lało, od melanżu do melanżu, w sumie sama nie wiem ile. Zjarałam wtedy blantów, ten czas szybko leciał. Inny chłopak co chwilę. Mama ostrzegała, zobaczysz źle na tym wyjdziesz, nie słuchała mi wtedy, bo co ona mogła wiedzieć, ja chciałam być inna, nie mogłam w chacie siedzieć, zostawiłam rodzinę i wybrałam kolegów, chciałam swym życiem kierować i nie miałam z tym problemów. Mieszkałam z przyjaciółką, teraz to zwykła hiena. Wsparcie dała mi, nie powiem, i kradło się z nią nieraz, wtedy wszyscy byli źli, chcieli dowieść swoich racji, to zostawiam z sobą, z przyszłością dziś walczę.
Mimo wszystko nigdy sama, no bo wsparcie tutaj mam. Jedna za, a druga przeciw, jakoś sobie radę dam. Nigdy nie myślałam o tym, czy mam zmienić się, czy nie. Opowiemy wam o sobie, usłyszycie, jak tu jest. Żyć w zamknięciu w czterech ścianach, bez rodziny ciągle sama. Szukam wyjścia z tego syfu, żeby dojść na szczyt.
Teraz wam opowiem, co siedzi w mojej głowie. Dawne wspomnienia tkwią w mej pamięci. Nie mam już siły, to wszystko mnie męczy. Inna kiedyś byłam, ale się zmieniłam. Piłam i jarałam, czasem z domu uciekałam. Czasem mi się udawało, ale co się w końcu stało? Pierwszy przypał, no i sprawa. Teraz sobie wszystko składam. Tu w zamknięciu myślę o tym, po co były te kłopoty. Kłótnie z rodzicami, nocki z chłopakami. Teraz pokutuję, samotna się czuję. Dużo przemyślałam, dobrze, że zmądrzałam. Teraz siedzę sobie w mowie, szukam wsparcia tylko w sobie.
Chociaż błędy popełniamy, w pewnym sensie się zmieniamy. Wciąż brakuje nam tych dni, ale trzeba dalej żyć. Mimo wszystko nigdy sama, no bo wsparcie tutaj mam. Jedna za, a druga przeciw, jakoś sobie radę dam. Nigdy nie myślałam o tym, czy mam zmienić się, czy nie. Opowiemy wam o sobie, usłyszycie, jak tu jest. Żyć w zamknięciu w czterech ścianach, bez rodziny ciągle sama. Szukam wyjścia z tego syfu, żeby dojść na szczyt.
Żyć w zamknięciu w czterech ścianach, bez rodziny ciągle sama. Szukam wyjścia z tego syfu, żeby dojść na szczyt.